Nie odbieramy, nie odzwaniamy, nie, życie naszego warsztatu toczy się w koło, w koło, w koło fali, można powiedzieć, hejtu związanego z tym, że nie odbieramy telefonów.
Cześć, witajcie na kanale Automatyczny. Dzisiaj wziąłem kamerę, ponieważ ciekawy materiał, mianowicie Subaru Outback dwa tysiące jedenasty rok. Przyjechał z usterką ślizgającego się lock-upu. Auto jak się rozgrzeje, nie ma biegów manualnych i jedzie w trybie awaryjnym. Jak podłączymy tester, wyskakuje błąd usterki lock-upu. Sterowanie, prąd wysterowania lock-upu jest ok, więc domniemywamy, że uległ uszkodzeniu konwerter i sterownik hydrauliczny. Jednak auto ma sto osiemdziesiąt tysięcy mil, czyli dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc domniemywam, że w skrzyni będzie tam coś ciekawego. Na pewno taki kosz uszkadza się, który, który często z reguły wymieniamy łańcuch. Zobaczymy zresztą. Ja sam jestem ciekaw, w jakim stanie to jest. No co, śledźcie materiały i zobaczcie, jak rozbierzemy tę skrzynię. Zlecenie dwadzieścia trzy dwieście siedemdziesiąt jeden. Mamy sterownik i skrzynię rozebraną. Więc tak, pierwsza rzecz, która podstawowa, to jest e, praca na sterowniku. Sterownik trzeba e, będzie cały przejrzeć, wymienić zawór lock-upowy, e, sprawdzić ciśnienia na sterowniku, czyli zrobić pełną regenerację tego sterownika. Głównym problemem e, tej skrzyni biegów e, był zawór modulujący lock-up. On jest martwy. Jeżeli go zmierzymy na oporność, to nowy zawór powinien mieć w granicach dwunastu do trzynastu ohmów. Nowy ma dwanaście przecinek dwa, stary ma zero. Więc y, tu był główny problem. Oczywiście y, na skutek tego uszkodził się y, konwerter oraz skrzynia biegów. Dalej, jeżeli chodzi o skrzynię, to skrzynia wygląda tak. Mm, mamy, mamy trochę opiłka na magnesach. Filtr widać, że było wymienione, miska widać, że była, że coś tu było robione, bo jest kilka warstw silikonu, więc na pewno było to robione. No, skrzynia jakby kondycyjnie nie wygląda źle. No to mamy drugi filtr, więc widać, że nic e, poza zużyciem eksploatacyjnym nie działo się z tą skrzynią. Poza paroma niuansami. Pierwszy niuans to jest ten kosz, o którym wspominałem, że on się najczęściej wybija i tutaj, jak widzimy, jest podcięcia są porobione. Tarcze się po prostu wcięły, wcięły się w kosz i to bardzo źle działa na, na, na skrzynię, potem na pracę, ponieważ te tarcze się nie odpuszczają. Dlatego ten kosz zawsze wymieniamy na nowy. Kosz idzie e, oryginalny, bo, bo, bo są dostępne. E, teraz jeżeli chodzi o tarcze, no to tarcze Tarcze wyglądają wizualnie dobrze, natomiast one już po prostu nie piją oleju. Co to znaczy? To oznacza, że ten element cierny jest dosyć twardy i zeszkliwiony ze względu na swoje lata. Więc po prostu byśmy to zrobili eksploatacyjnie, czyli wymienili wszystkie tarcze, wymienili wszystkie tłoki, filtr wewnętrzny, filtr zewnętrzny. Co jedynie mi się nie podoba, to nie podobają mi się łożyska na wałku głównym, czyli to jest, to jest ten wałek, który, który przychodzi, nie w tym miejscu, ten wałek, który wchodzi w, od drugiej strony, wchodzi do konwertera i tutaj jest zapinany lock-up. I teraz w momencie, kiedy tu będzie luz, ciężko to pokazać, to też jakby praca lock-upu będzie nie za bardzo, a i też konwerter może dosyć szybko się wybić, więc my wymienimy te łożyska na tym wałku. Wszystkie uszczelnienia mówiłem, no i łańcuch. Łańcuch, jak widać, bieżnie nie są, nie są zjechane i to jest dobra wiadomość, natomiast łańcuch jest jeszcze oryginalny i łańcuch, ciężko mi to nagrać w tej chwili, bo nie mam zdjętego, natomiast tutaj punkty kontrolne są już lekko nisko i więc i ja proponuję, że tak powiem, asekuracyjnie, żeby ta skrzynia przejeździła kolejne setki kilometrów, no to po prostu łańcuch ten wymienimy. Nie dodałem najważniejszego, że konwerter oczywiście będzie regenerowany na nowo.
Tutaj, panowie, mamy rozcięte Subaru. Okładzina jak szkło. Olej już w ogóle nie przyjmuje. Jest wyślizgane. Yy, wytarty element metalowy z turbiny przez, yy, przez ten teflon na podstawie. Uszczelniacz, ja to nazywam już wyrobiony do kwadratu. Nie wiem, ile to widać na nagraniu, ale no on już jest kwadratowy, wybity, wyklepany i tutaj już jest nieszczelność. To jego standardowo regenerujemy.
To tyle w tym materiale. T R sześćset dziewięćdziesiąt skrzynia w Subaru to jest dosyć wytrzymała jednostka i nieczęsto się do nas trafiają te jednostki. Natomiast jak już przyjadą i mają przebiegi ponad dwieście plus, to tu się nie zastanawiamy wiele. No, tak jak Wam pokazałem w materiale, usuwamy usterki, ale też robimy kapitalny remont, bo dla nas zrobienie półśrodków, ja to przy każdym filmie Wam mówię, ale dla nas zrobienie półśrodków i wymiana samego zaworu, regeneracja konwertera by była według mnie słaba. Tym bardziej, że widzieliście, jak ten kosz jest powycinany, jak, jak elementy w środku są wyeksploatowane i teraz koszty pracy i koszty montażu, całej otoczki, zalania olejami, wszystkie rzeczy, które by się powtórzyły w tym całym cyklu, są duże versus tego, ile trzeba było więcej części dodać, dołożyć i, żeby to auto pojechało. Także tyle w kwestii Subaru. Kolejną bardziej przyjemną rzeczą to, jak widzicie, mam tutaj na stole porozkładane różne rzeczy od Ravenola. Koszulki, kangu-, znaczy bluzy kangurki, koszulki, czapeczki, ściereczki, nawet konewka do, do wymiany oleju. I te rzeczy chcielibyśmy Wam dać. Chcielibyśmy nagrodzić te osoby i, i tych z Was, którzy aktywnie uczestniczycie w, w życiu naszego kanału, którzy komentują, którzy lajkują, którzy są naszymi subskrybentami, bo dzięki Wam, że tak powiem, mamy motor do tego, żeby, żeby nagrywać te treści. Więc żeby jakby osoby, które są aktywne, wyłonić z, spośród tych tysięcy osób, chcielibyśmy, żebyście na dole w komentarzu napisali rok pojazdu, model i pojemno, i przebieg, jakie, jakimi autami jeździcie, bo zakładam, że, że wszyscy, którzy nas oglądacie, macie jakieś auta i, i, i takimi jeździcie, a spośród tych osób wybierzemy ileś osób, którym wyślemy te upominki. Nie wiem, ile osób z, z Was będzie, którzy napiszą te komentarze. Postaramy się wynagrodzić większą ilość, większą ilość osób, którzy, e, którzy uczestniczycie. Także piszcie, a, a my będziemy do Was się, z Wami się kontaktować poprzez odpowiedź w komentarzu i, i mówić co, jak, jak dalej, dalsze kroki. Jesteśmy blisko dwudziestu tysięcy subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękujemy, bo zakładając kanał półtora roku temu nie liczyłem w ogóle na taką cyfrę. Myślałem, że nasz kanał będzie miał trzy pięć tysięcy i, i tyle, bo kto chce słuchać o automatycznych skrzyniach biegów. Natomiast to trochę przerosło nasze, nasze oczekiwania, że, że rośniemy do dwudziestu tysięcy. I chcę Was trochę zmobilizować i poprosić do tego, żebyście tam wklikali te, te subskrypcje, bo jak patrzymy na statystyki, to większa część osób oglądających nasz kanał nie ma subskrypcji, nie, nie subskrybuje naszego kanału. A na dwadzieścia tysięcy przyszedł nam pomysł taki, żeby zrobić jakiegoś live'a, pierwszego w życiu mojego <laughs> live'a z Wami, żeby można powiedzieć twarzą w twarz z Wami poodpowiadać na pytania, poodpowiadać na, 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 na tematy, może przysłowiowo napić się kawy, przybić piątkę w tych, w, w tych relacjach live'owych i, i zobaczymy, jak, jak to zagra, ale chcielibyśmy w taki sposób uczcić te dwadzieścia tysięcy, więc em, pamiętajcie, że jak szybciej dobijemy do tych dwudziestu, to, to będzie coś tam grubego. Teraz mniej przyjemny temat, a ten, że nie odbieramy telefonów. Nie odbieramy, nie odzwaniamy, nie, życie naszego warsztatu Toczy się w koło, w koło, w koło fali, można powiedzieć, hejtu związanego z tym, że nie odbieramy telefonów. Jakiś czas temu żeśmy stwierdzili, że doszli do wniosku, że ilość telefonów dzienna jest tak przytłaczająca i tak przymiażdżająca, żeby w ogóle normalnie funkcjonować, że stwierdziliśmy, że zastosujemy najnowsze technologie, które pomogą nam w pracy warsztatu. I założyliśmy po prostu voicebota, robot to się nazywa, który jakby z Wami rozmawia, osobami, które, które są, które dzwonią do nas. Wiemy o tym, że rozmowa z robotem jest rozmową bardzo irytującą. Ja sam nie lubię dzwonić na, na infolinie, w których nie można porozmawiać z konsultantem, ale jest to rozwiązanie jedyne takie, żebyśmy mogli przyjąć wszystkie telefony, które do nas dzwonią. Między sześćdziesiąt a sto telefonów średnio dziennie jest i nawet jeżeli stwierdziliśmy, bo teraz możecie powiedzieć, no to trzeba było zatrudnić jedną osobę więcej i on będzie tylko odbierała telefon. No tak właśnie nie było, bo, bo żeśmy tym torem szli. I nawet jeżeli dotrudnialiśmy kolejne osoby, które odbierały i średnio rozmowa trwała piętnaście minut z osobą, to na linii oczekujących było pięciu do dziesięciu osób. Więc założyliśmy automat, który informował klientów, że oczekiwali, oczekiwali na swoje połączenie. I w momencie, kiedy dzwoniliście na, na naszą linię, telefon był zajęty, dostaliście informację, jesteś dziesiąty w kolejce, jesteś dwunasty w kolejce, jesteś ósmy w kolejce. A rozmowa średnio każda trwa po piętnaście, dziesięć piętnaście minut z każdym klientem, bo każdy klient musi być wysłuchany i musimy zadać szereg pytań, żeby ta rozmowa była konstruktywna. Więc to jeszcze większym echem się odbijało do nas, że po prostu nie, nie, rozma- nie, szło, nie było szans się w ogóle do nas dodzwonić. W tej chwili to wygląda tak, że jak dzwonicie na infolinię, automat Wam mówi, że macie powiedzieć coś, w jakim problemem dzwonicie. I wystarczy, że wypowiecie jedno zdanie. Zdarza się, że to zdanie składa się z tylko samych przekleństw, natomiast też są zdania konstruktywne, czyli dzwonię w kwestii uszkodzonej skrzyni biegów, Volkswagen taki i taki. I to nam się zapisuje od razu w czasie rzeczywistym. My widzimy w, w tabelce w systemie, że takie jest połączenie. I osoba z kolejki obdzwa, siedzi i oddzwania na po kolei wszystkie, te, wszystkie telefony, które są. Często i dużo zdarza się takich połączeń, w których w ogóle nic nie powiecie, czyli usłyszycie, że robot, rozłączacie się. Te telefony też się nam zapisują, rejestrują się i do tych osób wysyłamy es em es a, żeby es em es, w jakiej sprawie dzwoniłeś, czy możemy Ci w jakiś sposób pomóc. Jeśli na es em es a odpowiecie, tak, potrzebuję pomocy ze skrzynią biegów, to konsultant z powrotem oddzwoni i, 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 i nawiąże jakąś tam relację. Jeżeli nic nie powiecie, nic nie odpiszecie na wiadomość, to oczywiście taki temat przepada, wpada, że tak powiem, w echo i, i nic nie robimy z takimi telefonami. Także możecie na nas psy wieszać, a może znacie jakieś inne rozwiązania, które będą prostsze w, w tym wszystkim, bo, bo może nie w tą stronę idziemy i nie tak nam się wydaje, że powinniśmy obsługiwać. W każdym razie ilość chętnych, którym mamy pomóc, i ilość osób, które dzwonią o poradę, jest po prostu mm, przymiażdżająca i dlatego sobie z tym nie do końca dobrze radzimy, a wydaje nam się, że to, to rozwiązanie, które żeśmy wprowadzili, jest jedynym, e, które jest słusznym. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym myślicie i czy faktycznie tak jest, że to, to jest słuszną sprawą, jaką zrobiliśmy, czy, czy może są jakieś inne, bardziej złote środki, które, które mogłyby nam w tym wszystkim pomóc. Pamiętajcie o, o, o upominkach, o tym wszystkim, żeby nas subskrybować, a, a będziemy tworzyli nowe treści. W ogóle nam chodzi po głowie, myślę sobie o takim filmie, żeby stworzyć taki materiał dotyczący życia warsztatu, czyli pokazać Wam, osobom, które jeszcze u nas nie były. Oczywiście możecie przyjechać na żywo, żeby zobaczyć to wszystko, natomiast no nawet jak przyjedziecie na żywo, to też nie zobaczycie całej otoczki, ale chcielibyśmy stworzyć taki film od początku do końca, czyli przyjeżdżacie do nas, żeby Wam nagrać, pokazać, jak nasze życie warsztatowe wygląda. Przyjeżdżacie do nas, przyjęcie samochodu, potem pokazalibyśmy, jak ten samochód trafia, jak robię diagnostykę, jak potem wjeżdża na warsztat, wyciąganie skrzyni, diagnostyka skrzyni, weryfikacja bądź wymiana oleju. Taki cały proces pokazać, jak chłopacy u góry, jak biuro obsługi pracuje, jak, jak u nas ten system działa, jak tam się nam pojawiają te, te połączenia, jak my na nie odpowiadamy, jak, jak rozbieramy skrzynię, jak proces mycia, no taki od A do Z, od początku przyjęcia samochodu na, na naprawę bądź na dynamiczną wymianę oleju, do samego końca, do wydania, łącznie z tym, jak, jak to wszystko wygląda i, i kto, kto za co, za jakie, że tak powiem, sznurki ciągnie, żeby to zagrało i żeby to było funkcjonow- żeby to funkcjonowało. Też proszę Was, napiszcie tam w komentarzu, e, tak lub nie, chcecie, nie chcecie, a, a będę coś kombinował, będziemy coś kombinowali, żeby, żeby taki materiał ciekawy zrobić. Tyle, cześć.